Oh yeah!
Cześć, witajcie w ten wiosenny, pogodny, słoneczny dzień.
Cześć.
Stoimy tutaj na śniegu, jest nam zimno w stopy, dlatego bardzo szybko opowiemy o naszych postępach, które poczyniliśmy przez ostatni miesiąc od ostatniego nagrania. Arek, powiedz, co u Ciebie słychać?
U mnie słychać niewiele, to znaczy mocno trenujemy. Ja mam problem pod tytułem znalezienie czasu na treningi. W zeszłym tygodniu udało mi się zrobić 11 godzin treningu, a w tym tygodniu już tylko 5, dlatego że może po prostu się nie udało. Nie dlatego, że nie chcę, ale muszę jeździć niestety. Ale te treningi przynoszą rezultaty i jestem z tego bardzo, bardzo zadowolony.
Ja? No dobra. To ja trochę lepiej sobie radzę czasowo. Ponad 10 godzin tygodniowo ćwiczę. Za mało basenu, bo nie za bardzo się polubiliśmy z wodą i jak przepłynę 2 godziny tygodniowo, to to jest sukces. Większość czasu spędzam na rowerze i na rowerze idzie mi nieźle. Testowo już się 2 razy przebiegłem króciutko na ruchomej bieżni. Bieżnia sczytała moje dane z pulsometru i zwolniła, pokazała, że grozi mi apopleksja, <laughs> zawał serca i tak dalej, więc bieganie chyba też nie dla mnie, ale mamy wkrótce już od przyszłego tygodnia zacząć rzeczywiście biegać i to będzie interesujące doświadczenie na pewno.
Zawał.
No i ja jako ostatni ostatnio przestałem chodzić na poranne treningi, jeżeli chodzi o pływanie, po to, żeby chodzić na treningi wieczorne i nauczyć się oddychać, w końcu pływać podczas pływania kraulem. Cholernie jest to ciężkie. Przepłynę 3-4 długości maksymalnie, moje płuca zostają gdzieś na poziomie 12-15 metra na basenie. Nie jestem w stanie po prostu odpowiednio jeszcze oddychać, no ale walczę z tym i trener obiecał, że będzie mnie tak długo męczył, aż nauczę się oddychać. Co poza tym od przyszłego tygodnia zaczynamy biegać, słuchajcie, 3 razy w tygodniu, 2 razy po pół godzinki, raz między 45 minut a godzinę będziemy biegać, także będziecie mogli nas znaleźć pewnie gdzieś w mieście biegających i udających, że coś robimy.
Nie, no ja na bieżni. Ja nie biegam na zewnątrz.
No wierzę, nie będziemy mieszkać.
Nie.
No ja myślę, że chyba dużo przyjemniej będzie biegać na zewnątrz niż na bieżni.
<laughs> Nie będzie, zimno.
I co, no tyle. No, trzymajcie za nas kciuki, cały czas wytrwaliśmy jeszcze w naszym dążeniu, jeszcze się nie poddaliśmy.
Jeszcze się nie poddaliśmy.
Jeszcze.
Fajne rzeczy, które nam się zdarzyły jeszcze w ostatnich tygodniach, to jest tak, mamy, nie wiem czy widzicie, mamy z Arkiem, Tomek chyba nie
Właśnie.
Ja dzisiaj nie mam.
mamy na sobie bardzo fajny, bardzo fajny sprzęt, takie komputery triatlonowe. Dostaliśmy je od firmy Pulsorama.pl i mamy cały komplet zaawansowanego sprzętu do mierzenia naszych parametrów w czasie wysiłku. Jeśli zajrzycie na taki portal movescount.com, zaraz będzie tutaj na filmie, będzie link, to możecie zobaczyć nasze efekty naszych treningów, bo jesteśmy w stanie zapisywać już nie tylko treningi rowerowe, ale również biegowe, czy nawet pływackie.
Dziękuję bardzo.
Mamy sprzęt do mierzenia pomiaru tętna w czasie pływania.
High test od Pulsoramy.
Tak jest. Co nas czeka w najbliższych dniach?
Co jemy jeszcze inne rzeczy.
Co jemy? Aha, no tak. Jedna rzecz, którą pewnie niektórzy z Was zauważyli, to że teraz z Michałem, Tomek się nie odważył, ale myśmy zaczęli się szprycować takimi suplami.
Suplami.
<laughs> Nie, jemy taką jedną odżywkę regeneracyjną.
Rocket Fuel.
Nic tam nie ma strasznego, nagle się nie staniemy, nie wiem, 30 kilo ciężsi, nie wyskoczą,
To są bezpieczne aminokwasy, które są potrzebne.
żaden z nas się nie zamieni w Hulka. To są takie, jest taki proszeczek, którego jedną łyżkę jemy przed treningiem, jedną łyżkę po treningu.
Pasza dla konia.
Pasza dla koni, tak. Co nas czeka w najbliższych tygodniach? Oprócz tego, co chłopaki mówili, czyli zaczynamy biegać, ale też już niedługo zaczniemy jeździć na rowerze i pewnie o tym i o tych naszych doświadczeniach będzie następny odcinek. To chyba tyle na dzisiaj. Zimno jak cholera.
Dziękujemy, wracamy.
Na razie, trzymajcie się.
Cześć.
Oh yeah!